Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. A naszym gościem dzisiejszego wieczoru jest pan doktor Zbigniew Hałat, były główny inspektor sanitarny, epidemiolog. Witam, szczęść Boże, panie doktorze.
Szczęść Boże!
Panie doktorze, lekarze, którzy podejmują niestandardowe metody leczenia COVID dziewiętnaście lub też e, krytykują metody walki, jakie przyjął rząd w, w walce właśnie z pandemią, są wzywani w charakterze świadków przed Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej działającego przy Naczelnej Izbie Lekarskiej. Panie doktorze, czy te przesłuchania to standardowa procedura wysłuchania tych, którzy mają inne poglądy na sprawy związane z leczeniem pacjentów, czy też to jest forma zastraszenia lekarzy, którzy właśnie mają inne zdanie niż jakby lekarze z tego głównego nurtu medycznego?
No, ósmego grudnia ubiegłego roku wydarzył się skandal w skali światowej. Minister zdrowia stwierdził, że lekarze, którzy mają poglądy wynikające z oczytania w literaturze medycznej, inni naukowcy stanowiący zaplecze lekarzy, biologowie molekularni, są, należą do grupy, którą określił jako kołtuństwo. I w tym momencie pan prezes Naczelnej Izby Lekarskiej, profesor Matyja, zapowiedział przesłuchania tych lekarzy. Muszę powiedzieć, że w historii medycyny zapewne jest to po raz pierwszy, kiedy korporacja lekarska ściga swoich członków, reprezentując interesy funkcjonariuszy szarlatanów, bowiem albo medycyna oparta o dowody, albo szarlataneria.
No tak, ale panie doktorze, przepraszam, przepraszam panie doktorze, jest to kwestia uzupełnienia.
Trzeciej nie ma.
Ta wypowiedź pana ministra, pana ministra Niedzielskiego miała miejsce na Komisji Zdrowia w parlamencie, o którą pan tutaj przytoczył. Natomiast no, pan mówi, że szarlatani, no ale przecież przy panu premierze jest Rada Medyczna, są profesorowie, lekarze, no to pan też nie może nazywać tych lekarzy jako szarlatani.
Panie redaktorze, albo medycyna oparta na dowodach, aktualny stan wiedzy medycznej, do którego zobowiązani są wszyscy lekarze, zgodnie z kodeksem etyki lekarskiej, ustawą o zawodzie lekarz, lekarza, albo szarlataneria. Nie ma trzeciej drogi. Może być taka droga, która rozpoczyna się w jakimś miejscu analiz danych naukowych oraz obserwacyjnych, która może być drogą rozwidlającą się albo w jednym, albo w drugim kierunku. Jeżeli już wtedy było wiadomo, że ta droga główna, ten, ta szeroka autostrada prowadzi do konkluzji, które dzisiaj znajdują pełne potwierdzenie w obserwacjach. Mało tego, są już ewidencją naukową spisaną na przykład w tak prestiżowym czasopiśmie medycznym, jakim jest New England Journal of Medicine, który od kwietnia zaczął publikować sążniste prace dotyczące problemu u osób wyszczepionych, znanego jako poszczepienne, poszczepienna małopłytkowość, immunologiczna małopłytkowość zatorowa. A więc mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której te wszystkie przesłanki wcześniej teoretyczne znajdują pełne potwierdzenie w praktyce medycznej spisanej w artykułach naukowych. Czyli ta droga, którą wyznaczyli naukowcy, lekarze w swoich stanowiskach, potępionych przez ministra zdrowia i przez prezesa Naczelnej Rady Lekarskiej, była drogą słuszną i znajdującą obecnie potwierdzenie.
Tak. Panie doktorze, no jednak mimo wszystko ja odniosę się na chwilę jeszcze do, do tych, tego określenia szarlatani, dlatego że zawsze przy różnych przypadkach medycznych są dyskusje między lekarzami, jaką metodą leczyć, jakim lekiem leczyć, jak, jakim, jaką po, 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 przygotować strategię leczenia. No to są normalne dyskusje wśród, leczeń, wśród medyków i no nie może jeden drugiego nazywać szarlatanem, bo ma inny sposób patrzenia na, na dany problem, na, daną, na dany lek czy na daną diagnozę.
Podobnie nie można nazywać innych osób kołtunami.
Właśnie.
A, no więc właśnie, ale teraz wracając jeszcze do e, precyzyjnego określenia, co lekarzowi wolno, a czego nie wolno, ponawiam informację, że to nastąpiło to posiedzenie z Senackiej Komisji Zdrowia, tuż po no, informacjach bardzo poważnie obciążających ministra zdrowia za zgony nadmiarowe w stosunku do pięciolecia minionego, do średniej minionego pięciolecia, które już wtedy szły w dziesiątki tysięcy, obecnie one sięgają setek tysięcy.
Mhm.
To są zgony z pow- nie z powodu COVID, a przez COVID, czyli z powodu dezorganizacji, chaosu w opiece zdrowotnej, która pomimo tego, że jest opłacana ze środków publicznych, zbieranych w postaci danin takich jak składka zdrowotna i podatki, nie wypełnia swojej roli. Oczywiście, jeżeli ludzi się nie leczy, jeżeli się ich bada z testem uznanym za bezwartościowy, tylko po to, żeby odfajkować stwierdzenie, że został pacjent przebadany testem czy antygenowym, czy P C R, i czeka ten człowiek na e, pomoc, wyczekując na wynik badania. No nieraz ten, ten wynik jest dodatni, nieraz ujemny. To ja już wiosną zeszłego roku mówiłem, że lepiej monetę rzucić niż badać, ponieważ ten, te wyniki są tak zafałszowane. I teraz zamiast postępować tym, z tą osobą na przykład przed przyjęciem do szpitala przez oddział, e, przez S O R, to wtedy się trzyma człowieka i bada. Mamy liczne przykłady zgonów z tego powodu, nawet dzieci. Muszę powiedzieć, że skandaliczna sprawa zdarzyła się dość wcześnie na terenie Dolnego Śląska, gdzie chłopiec był leczony przez wiele dni, przez parę tygodni nawet, przez lekarza pierwszego, pierwszej, pierwszego kontaktu. Wreszcie wylądował w szpitalu z ropniem mózgu. Ropa lała się z oczu, z nosa. Okazało się, że do tego jeszcze, że prawdopodobnie jest też, nie pamiętam dokładnie, czy był dodatni, czy też nie, P C R, ale w każdym razie dziecko zmarło z tego powodu, że zaniedbania narzucone przez ministra zdrowia paraliżują, już wtedy paraliżowały opiekę zdrowotną. Więc wydaje mi się, że to, że, że to podejście, ja to muszę skończyć, to podejście tak agresywne do zawodu ósmego grudnia zeszłego roku wynikało przede wszystkim z potrzeby realizacji programu wyszczepiania, czyli zastraszenie w pierwszej kolejności zawodu lekarskiego przez jego reprezentantów, przez Izbę Lekarską.
Właśnie. Panie doktorze... Mhm. Mhm.
No horror, naprawdę istny horror.
Panie doktorze, oczywiście wypowiedź pana ministra e, określająca lekarzy jako kontunerię to jest, jest, jest skandaliczna, to jest bez, poza wszelką dyskusją. Natomiast panie doktorze, jeszcze chciałem zapytać o te przesłuchania. Dzisiaj był przesłuchiwany pan doktor Paweł Basiukiewicz, to jest kardiolog, który e, no, publicznie, w publicznych wypowiedziach podważa sens lockdownu. Czy lekarz ma prawo do tego typu opinii, do wyrażania tego typu opinii, jeśli chodzi o metody zwalczania, zwalczania epidemii? Pan jest epidemiologiem, więc pan wie, jak powinny być, jakie powinny być działania podjęte, jeśli chodzi o takie sytuacje, kiedy no, mas, na masową skalę występują zakażenia jakimś wirusem czy bakterią.
Panie redaktorze, <clears throat> lekarz każdy ma obowiązek informować społeczeństwo, swoich kolegów przede wszystkim, a potem społeczeństwo o aktualnych zagrożeniach. Jeżeli doktor Basiukiewicz widzi skutki lockdownu w swojej praktyce, jeżeli nie widzi pacjentów wcześniej przyjmowanych przez lekarzy z podstawowej opieki zdrowotnej, a dopiero takich, którzy trafiają na prowadzony przez niego oddział chorób zakaźnych, właśnie ten covidowy, bo doktor się poświęcił, kardiolog poszedł pracować na oddziale covidowym, no to ma prawo to powiedzieć, ma obowiązek to powiedzieć. Ten obowiązek po, po, powinien spowodować refleksję u ministra zdrowia, premiera, prezydenta do, o w sprawie organizacji ochrony zdrowia. Jeżeli Mówimy o uzasadnieniu lockdownu, to on nie istnieje w literaturze medycznej. Nie istnieje. Nie istniał wcześniej. Z pierwszej ręki, zna, znając z przeszłości jednego z najbardziej wybitnych epidemiologów w naszych czasów, pana, który wytępił, wykorzenił ospę czarną, tą, tą ospę prawdziwą na świecie swoimi metodami słusznymi bardzo. I jego opinia, mogę powtórzyć jego opinię, że lockdowny w chorobach przenoszonych drogą oddechową nie działają. I od tamtej pory pojawiły się naprawdę dziesiątki prac, obserwacji epidemiologicznych z różnych krajów, z różnych stanów, Stanów Zjednoczonych, z różnych miejsc, wykazujące, że lockdowny szkodzą, a nie pomagają. Nie zabezpieczają przed niczym. Mało tego, zmuszają ludzi do izolacji w zamkniętych pomieszczeniach, gdzie wszyscy nie mają, nie mając wymiany gazowej, cała rodzina jeszcze do tego wydalają się z kleje różnych farb, środki trujące typu formaldehyd, produkty chlorowania wody, czy uzdatniania w ogóle, mało tego, spalania gazu przy zamkniętych oknach, jeżeli jest zima dla oszczędności, no jest po prostu sytuacja straszna. Potem człowieka się wypuszcza z tego lockdownu na ulicę, każąc mu założyć maskę i ta wymiana tlen gazowa niezbędna, kiedy produkty przemiany materii w postaci, no głównie dwutlenku węgla, o którym każdy już wie od pani Greci Thunberg, ale też inne, nie mogą być wydalone, tylko są z powrotem wdychane zamiast tlenu. Proszę sobie wyobrazić, jakie to są fatalne skutki dla ludzi.
Panie doktorze, dobrze, a proszę powiedzieć, to w jaki sposób należy walczyć z kowidem? No, COVID jest, wiele osób doświadczyło tej choroby, wiele osób ma wśród swoich bliskich osoby, które zmarły z powodu tej, te, te, tego wirusa, który pustoszy płuca głównie. Co należałoby zrobić? Czy szczepionka jest skutecznym remedium na tę zarazę, panie doktorze?
Jeżeli mówimy o diagnozie chorób przenoszonych drogą oddechową, chorób przeziębieniowych, proszę odpowiedzieć, proszę zapytać może te osoby, które są za to odpowiedzialne w kraju, jakie jeszcze inne choroby występują, bo grypa, która nagle znikła, nie wycofała wszystkich pozostałych wirusów, takich jak Coxsackie, rinowirus, adenowirus, no cały, cała plejada wirusów, które wy, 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 powodują choroby przeziębieniowe. Jeżeli teraz mówimy o tym przypadku, konkretnie SARS-CoV dwa, nikt nie zaprzecza istnienia choroby COVID, nikt nie zaprzecza istnienia...
No, chociaż są, panie doktorze, tacy, którzy właśnie zaprzeczają.
No są, no ale ja mówię o lekarzach,
Koro, tak zwani koronasceptycy. Mhm.
mówię o tych, którzy no, czytają. No, nikt nie zaprzecza istnieniu piorunującej postaci, też nawet trafiającej młodych ludzi. Ale mówimy o liczbach dużych. Mówimy o tych liczbach, które powodują, że jeden z najbardziej pracowitych w dzisiejszych czasach liczących się epidemiologów, John Ioannidis, wyliczył, że na te półtora, dwa miliardy ludzi, które uległy zakażeniu, współczynnik śmiertelności wśród zakażonych wynosi około półtora promila. Półtora promila. Kiedy porównuje się to z grypą sezonową, które przecież te epidemie były wielokrotne, to wcale on nie wygląda bardziej poważnie niż tamte epidemie.
Ale panie doktorze, przepraszam.
Nikt wtedy nie powodował lockdownów.
Mhm. Przepraszam, ja natomiast odwołam się, przepraszam, że do, odwołam się do własnego doświadczenia, ale kiedy były epidemie grypy, ja w moim otoczeniu nie słyszałem, żeby ktoś zmarł i nie słyszałem takich sytuacji, żeby na przykład w jednym, w ciągu jednego tygodnia zmarły dwie osoby z tego samego domu. Takich historii wcześniej nie było, a teraz są te historie.
Też powtarzam, że są przypadki piorunujące. Powtarzam, że przypadki powinny być prowadzone zgodnie z etyką i pragmatyką zawodu lekarza od samego początku.
Mhm.
Natomiast według dyrektyw ministra zdrowia pacjent jest trzymany w domu z objawami, dostaje zalecenie brania panadolu na przykład, aż do chwili, aż będzie na syrenie zawieziony do szpitala.
Tak, to prawda, niestety.
Tam po próbie nieudanej natleniania nieinwazyjnego poddawany inwazyjnej wentylacji za pomocą respiratora. Literatura na ten temat jest tak strasząca, że nie chcę tego w tej telewizji mówić, ale w każdym razie wiemy też o tym, że należy pacjenta leczyć wcześniej w domu lekami, które są uznane za skuteczne, co wynika z literatury medycznej, z ewidencji. Lekarze w Piemoncie wygrali proces z ministrem zdrowia o wczesne leczenie pacjentów w domu. Po to właśnie, żeby unikać ryzykownego dla każdego postępu choroby.
Mhm.
Cztery fazy kowida, których pierwsza zaczyna się z początkiem objawów, już powinny być leczone. Naprzód tymi lekami, które od samego początku okazywały się skuteczne w praktyce wielu kolegów, to jest hydroksy, hydroksychlorochina, amantadyna, potem ostatnio stał się bardzo modny, można powiedzieć, ivermectin.
Czyli na przykład?
To są leki, które gdyby były, gdyby były zatwierdzone jako skuteczne, podważyłyby możliwość rejestrowania szczepionek.
No ale o tą amantadynę toczy się bój, panie doktorze, bo najbardziej głośny, tak?
No, no, no najbardziej głośniej, co nie znaczy, że jedyny przecież, no wszystkie leki, bo każdy lekarz chce swojego pacjenta wyleczyć.
Tak, właśnie. To dlaczego tak, panie doktorze, jest, pana zdaniem?
wyleczyć.
Dlaczego lekarze em, nie leczą, sami nie chcą, czy mają jakieś dyspozycje ze strony ministra zdrowia, żeby tak, a nie inaczej postępować w tym przypadku? Z czego to wynika?
No, panie redaktorze, kiedy przyjdzie do sądu, nie tego ostatecznego, ale tego na ziemi, to będą przejrzane wszystkie ustawy, uzasadnienia tych ustaw, pytanie, kto głosował za tym w całym parlamencie, potem rozporządzenia ministra zdrowia i innych ministrów. Każde rozporządzenie musi mieć uzasadnienie. Mało tego, zarządzenia prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia i całe prawo powielaczowe, które idzie za tymi aktami prawnymi. I wtedy zobaczymy, kto zawinił. Jeżeli mówimy teraz o Radzie Medycznej, to proszę zauważyć, że na pytanie grupy C dziewiętnaście, w której mam być zaszczyt członkiem, kancelaria premiera odpowiedziała, że ta Rada Medyczna nie dysponuje protokołami ze swoich posiedzeń, a więc nie wiemy, kto za czym się opowiadał, jakie było głosowanie, kto głosował i jakie było rozstrzygnięcie w, przez przewodniczącego, jeśli głosy się znosiły, według, według zarządzenia premiera powołującego radę. Drugi skandal zupełny jest taki, że pan Maciej Pawlicki stwierdził jako dziennikarz, że osiemdziesiąt procent członków Rady Medycznej jest uzależnionych finansowo od koncernów. W związku z tym napisali, napisaliśmy, panie redaktorze, do Rady, do premiera pytanie, ta grupa C dziewiętnaście napisała zapytanie o to, jakie trzy kroki podjął premier, czy są oświadczenia, oświadczenia majątkowe tych członków Rady Medycznej.
No na to trzeba mieć dowody, panie doktorze.
W odpowiedzi uzyskaliśmy informację, że nie ma potrzeby zbierać takich oświadczeń. No, akurat jest tak, że wielu z tej Rady Medycznej członków jest konsultantami krajowymi i wojewódzkimi i trzeba sięgnąć do zasobów dostępnych na stronach Ministerstwa Zdrowia, gdzie są deklaracje konsultantów wojewódzkich i krajowych i zobaczyć, jakie one są, w jakim one są stanie szczegółowości i jak, jak aktualne. Już wtedy każdy Polak będzie mądry po szkodzie, będzie wiedział, co znaczy deklaracja tego czy innego urzędnika.
Ale panie doktorze, czy pana zdaniem, tak, czy pana zdaniem szczepionka jest remedium na walkę z e, chorobą wirusową, jaką jest COVID dziewiętnaście?
Jaka szczepionka?
No szczepionki, które są. Szczepionka Pfizera, Aster, AstraZeneca.
No, ale jakie szczepionki? To są, to są eksperymentalne, no panie redaktorze, to są eksperymenty, to są wprowadzone w, w trybie awaryjnym, emergency, takim nagłym, e, preparaty, e, które nie zakończyły swoich badań przedrejestracyjnych właśnie dlatego, że nie ma e, według opinii, e, według tych, którzy rejestrują, nie ma skutecznego leczenia i dlatego wprowadzono preparaty, które mają służyć do, według deklaracji wszystkich producentów, wyłącznie do, osłabie- do złagodzenia objawów choroby.
Mhm.
W żadnym przypadku nie służą do, transmis- do opanowania transmisji. Ktoś, kto jest zarażony, może zakażać innych, ktoś, kto jest zdrowy, może złapać to zakażenie też po szczepieniu. Teraz proszę wziąć ulotki, które trafiły do każdego domu w Polsce, wydrukowane za pieniądze podatników i porównać z tym, co w dokumentach rejestracyjnych E M A, czyli Europejskiej Agencji do Spraw Leków, Agencji Amerykańskiej, no i tego, co w Polsce się powtarza za E M A, jest napisane. No właśnie to jest cała, cały, cały problem w tym, że informacja, która sieje się przez telewizję, no wszystkie telewizje niestety, a wykaz tych telewizji włącznie z gratyfikacjami od rządu jest dostępny na stronach internetowych rządu, jest ta informacja fałszywa. Fałszywa, która ma jedynie wzmóc zainteresowanie wyszczepieniem.
Panie doktorze, bardzo panu dziękuję. No my na naszej antenie podejmujemy te tematy i pytamy różnych ekspertów, e, jaka jest rzeczywista sytuacja, jeśli chodzi o walkę z, z pandemią. Dzisiaj pan gościł na naszej antenie i za to panu bardzo dziękuję, panie doktorze. I myślę, że jeszcze nie raz będziemy na temat e, walki z koronawirusem e, dyskutować. Bardzo panu dziękuję, panie doktorze.
Jak Pan Bóg pozwoli. Z Panem Bogiem.
Tak, dziękuję, z Panem Bogiem. Dzisiaj naszym gościem był pan doktor Zbigniew Hałat, były główny inspektor sanitarny, epidemiolog, lekarz. Dziękuję panu, panie doktorze, dziękuję państwu za uwagę i zapraszam na Polski Punkt Widzenia już jutro o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści. Rozpoczynamy nasz program. Teraz życzę dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia z Panem Bogiem.